Dziś szybki update, bo zostały tylko dwa tygodnie do końca przedsprzedaży Mind, a to może być najgorętsza premiera tego roku. A więc jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij suba, a ja już Wam mówię, dlaczego hype rośnie z każdym dniem. Rynek jest mega byczy, Bitcoin trzyma się blisko A T H, kapitał wraca do altów, a tokeny A I totalnie dominują wszystko. Kapitalizacja rynków A I poszła w górę aż o sześćdziesiąt procent w ostatnim miesiącu i wynosi już ponad trzydzieści osiem miliardów dolarów. A obroty? Na plus o sto dwadzieścia procent właśnie miesiąc do miesiąca, czyli już mają prawie cztery i pół miliarda dolarów. I to są liczby, które robią robotę i ja nie muszę Was do tego przekonywać. A co z samym Mind? Ich A I Agent już działa na Xie i to nie jest kolejny projekt z pustymi obietnicami, bo Mind już teraz analizuje trendy, wyciąga wnioski i podpowiada, które krypto mogą wystrzelić. To może być narzędzie z prawdziwą użytecznością, a nie tylko memiczny hype. I to jest właśnie najbardziej obiecujące, no bo agent Mind of Pepe to pierwszy taki A I dla kryptoświrów, który daje realne insighty i porady tradingowe, a nie tylko lanie wody. Porównując do Perplexity czy do Groka, one dobrze odnajdują się w trendach, ale to właśnie Mind jest stworzony stricte pod krypto. Śledzi rynek w czasie rzeczywistym, wyciąga dane z socjalek i podaje gotowe tipy na tacy. Dla mnie to jest game changer, bo w końcu mamy A I, który rozumie, co się dzieje na rynku, a nie tylko gada ogólniki. A więc zobaczmy trendy. Najpopularniejsze zdecydowanie są nowiutkie tokeny A I. Zauważcie, Botify z kapitalizacją dwudziestu sześciu milionów urósł w przeciągu miesiąca trzysta czterdzieści cztery procent. Griffain, który nie jest już tak nowy, trzysta dwadzieścia dwa procent. Virtual Protocol, który no tak naprawdę już jest z nami od paru miesięcy, dwieście pięćdziesiąt siedem procent wzrostu. A w tyle oczywiście nie zostają memecoiny. Dogecoin, który już dzisiaj ma kapitalizację rynkową trzydziestu czterech miliardów, wzrósł o prawie pięćdziesiąt procent w miesiąc, a Pepe, który notabene ma już prawie sześć miliardów dolarów, dziewięćdziesiąt jeden procent w górę. I to właśnie pokazuje, gdzie płynie kasa i gdzie szukać okazji. A skoro właśnie jesteśmy przy memach, nie można zapomnieć o królu tej kategorii, Pepe. To jest absolutny O G memów, który od ponad dekady rządzi internetem i w miesiąc odrabia o prawie sto procent. Eksperci nawet wciąż widzą tutaj potencjał na naprawdę gruby rajd. Po starcie przecież Pepe wystrzelił osiemset procent w niecały miesiąc. Potem kolejne dziewięćset procent w kilka tygodni. I ostatnio nie było aż tak spektakularnie, ale teraz wykres znowu świeci się na zielono. <laughs> Dokładnie tak jak sam Pepe.
Na wykresie widać, że odbicie przyszło z mocnego wsparcia, a cena przebiła dwadzieścia i pięćdziesiąt E M A. Technicznie więc wygląda to naprawdę byczo, nawet na atak na A T H, czyli potencjalnie kolejne sto procent w najbliższych tygodniach. Dla większości inwestorów to jest mega wynik, ale pamiętajcie, w świecie memecoinów potrojenie kapitału to nie jest coś, co nie jest możliwe. Dlatego skoro Pepe już się rozkręca i agenci A I się rozkręcają, naprawdę warto rzucić okiem na inne projekty z Pepe w tle, które są jeszcze niedowartościowane. I tu właśnie jest Mind of Pepe ze swoją premierą już za dwa tygodnie. Projekt, który łączy energię Pepe z realną użytecznością dla inwestorów. No więc Mind to tak naprawdę nie jest tylko mem, ani to nie jest tylko A I agent, to jest hybryda tych dwóch i to nie jest zwykły sygnał czy wskaźnik. To kompleksowe narzędzie, które śledzi trendy, analizuje memecoiny i daje przewagę krótkoterminowych zagrań. No i najważniejsze, jest teraz w przedsprzedaży ostatnie dwa tygodnie, więc kupujesz praktycznie po najniższych cenach. Oczywiście rynek to zweryfikuje, ale sam listing może dać większy zysk niż obecne wzrosty na Pepe. A więc podsumowując, zostało czternaście dni, rynek A I tokenów eksploduje, rynek memecoinów eksploduje, Mind Agent już działa, a Pepe znowu jest na fali. A więc jeżeli szukasz trochę większych zysków, warto sprawdzić Mind of Pepe. Link do przedsprzedaży jak zwykle znajdziesz w opisie filmu albo w opisie kanału. Daj znać koniecznie, co o tym sądzisz, co sądzisz o Mind of Pepe, o agentach A I, czy są dla Ciebie może użyteczni, czy może im nie ufasz. Z mojej strony to wszystko i do usłyszenia.